No prosimy o jakieś komentarze jeszcze. I zamilkło.
Nie ma już drewna, żeby je rąbać.
O właśnie, główny Janosik niech nam coś powie. Prosimy o głównego Janosika o komentarz.
Janosiku?
Nie było drewna dla ciebie.
Giń!
Aaaa! To może kogoś innego wypowiedź. Tu jest ten główny historyk Janosików.
<laughs> Zimno.
W czasach, gdy Janosicy byli Janosikami.
Nasze źródło historyczne.
No właśnie, opowiedz nam, jak to było, jak Janosicy tu mieszkali.
W tych jaskiniach.
Zapytaj się głównego Janosika.
A nie, nie, on jest tutaj jako taki eksponat.
Jaka jest współczesny Janosik?
Natomiast ty nam opowiedz.
O nie, on jest od twórca Janosików.
To jest cosplay.
Nie wiem.
No mówiłeś coś o zimnych jaskiniach.
No bo jest zimno.
Aha, jest zimno teraz, to ja
Patrz,
Co?
Jakby było ciepło, to były ciepłe jaskinie.
komentarz o Janosikach.
Janosicy? No, to była taka, jak widać, nie mogli przetrwać.
Rasa.
Ja pierdolę, co to by odpierdala?
I to masz przykład, dlaczego Janosicy wymarli.
Czuwam się!
Kurwa, to idź na bojówkę ze Slawem.